Że co może?
Pomyślałem, że, może...
Masz dziewczynę, to... To idź do niej.
Panowie, dlaczego powinni obejrzeć Listy do M dwa? Proste pytanie, prosta odpowiedź.
I mogliby pójść, bo są bardzo klawe dziewczyny.
Brunetki, blondynki, rude. No do wyboru, do koloru. Ekran pełen pięknych aniołków.
Nie wiem, w gwiazdach jesteśmy sobie zapisani.
W dupie jesteśmy zapisani!
Panowie mogą dowiedzieć się tak naprawdę, czego potrzebują kobiety i czego my potrzebujemy w miłości. Że trzeba o nas walczyć.
Świetny instruktaż, jak obsługiwać kobietę.
Się nie chcę oświadczać. Znaczy chcę. Pierścionek w każdym razie już kupiłem.
Kiedy?
Niedawno, rok temu.
A wasze panie na pewno będą chciały was na to zabrać.
Ja serdecznie zapraszam na ten film wszystkie panie.
Myślę, że dużo nie trzeba namawiać, no proszę zobaczyć na plakat.
Tomasz Karolak jeszcze nigdy nie był tak przystojny. Jego diastema osiągnęła rozmiary kosmiczne.
Hamuj!
Piotr Adamczyk. Ja nie widziałem przystojniejszego mężczyzny, oprócz Karolaka oczywiście.
Nienawidzę tych świąt.
Ten scenariusz jest tak spreparowany i napisany, że kobiety
będą mogły się jakby utaplać w tej miłości.
Między innymi dlatego, że występuję tam w kaszkieciku i jest y, scena rozbierana, w której ten kaszkiecik ściągam. Serdecznie zapraszam.
Polecam, idźcie, zaryzykujcie, bo warto.